Każdy ma do błędu prawo, ale ja nie mogę się pomylić. Wróciłam właśnie ze szkoły z rankingu top 5. Nic mnie nie zdziwi. Biorę rakietę, bo mogę być igą i pakuję rzeczy na basen. Czasem nie czaję, czy dzisiaj mam fizę francuski, czy idę na matę. Tata już czeka pod domem, już silnik włączony i zaraz ruszamy.
Wrum.
Codziennie spełniam marzenia, a chce mi się krzyczeć i z wami! Teraz mam chwilę, więc sprawdzam, co słychać u ludzi na snapie.
Snap.
Przewijam TikToka, obczałem relacje na Insta.
Gramie.
Presja, presja, presja.
Ze strony rodziców i czasem kolegów.
Życie polega na ciągłym rozwoju.
I każe nam trzymać się reguł.
Ja dobrze rozumiem, co czujesz. I w sumie to mam tu to samo, też ciągle tłumaczę, że przecież w słuchawkach na uszach nie słyszę cię, mamo. I widzę ich czułe spojrzenia i czuję, że ojciec mnie wspiera, lecz sorry, wybieram gdzieś rower, choć odkąd pamiętam do szkoły woziła mnie ta Panamera na teatr, tenis, judo, zakupy na uro, na fifkę do kumpla. I żebym wyrównał emocje, kupili mi nawet kundla. Bawi się laki. Pójdę jeszcze z wami na maka i pójdę jeszcze do kina, ale nie dziś i nie jutro, bo wszystkie wieczory wypełnia mi nowa rozkmina. Pytacie, dlaczego tak siedzę po nocach? Bo zwykle późno zaczynam, a wtedy mam spokój i mogę się skupić i wiem już, co to kofeina.
Powiedz mi, czy to uczucie nie jest obce ci?
Presja to jest taka kwestia, która wzbudza niesmak i paraliżuje jak amnezja. Presja to jest taka kwestia, która wzbudza niesmak i paraliżuje jak amnezja.
Okej, spoko, ale mi powiedz, jak długo to potrwa.
Nie wiem.
Nie wiesz, jak długo będziemy tak gonić za nie swoim celem?
Co ja mogę ci powiedzieć? Też mam apogeum i też zaraz tak jak ty idę do liceum.
Oboje realizujemy plan, nie mamy własnych spraw. Znowu chce mi się spać. Chociaż dzień dopiero wstał, czy zawsze będzie tak, czy będzie tak?
Nie wiem, ale słyszałem, że Velo to wszystko przemija. Real to. Już nas nie będą traktować jak dzieci i naszego zdania pomijać. Nie. Wejdziemy na wyższy level i będzie się liczył ten high. Obczaj swój snap, przygotuj I, otwórz skarbonkę i przejrzyj ten high. Słyszałem tego rapera, on mówił, że Velo jest high life.
Chill, czyli powinno być dobrze i starzy poczują ten vibe.
Aha. Tak, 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 tak.
Nie przeszkodzi mi wszystko, co teraz mam, otworzy mi drzwi. Zrealizujemy sny, by w końcu sobą być. Nie tylko śnić, nie tylko śnić.
Presja to jest taka kwestia, która wzbudza niesmak i paraliżuje jak amnezja. Presja to jest taka kwestia, która wzbudza niesmak I paraliżuje jak amnezja. Presja to jest taka kwestia, która wzbudza niesmak i paraliżuje jak amnezja. Presja to jest taka kwestia, która wzbudza niesmak i paraliżuje jak amnezja.
Presja.
Dobre.